Póki jeszcze ten powrót lata, to babie lato, postanowiłam, że nagram filmik, w których opowiem o moich propozycjach, jeżeli chodzi o klimaty świeże, na takie właśnie cieplejsze dni, wyższe temperatury, ale zapachy o ogromnej trwałości. Wbrew pozorom takich zapachów naprawdę można się doszukać, gdzie mamy właśnie klimaty lekkie, zapachy świeże, motywy zielone, cytrusowe, ziołowe, a te zapachy są naprawdę o bardzo, bardzo dobrych parametrach. I tutaj zdecydowanie na początek pokrążę sobie wokół niszy, wokół marek, których ogólnie zapachy są ogromnej trwałości, więc oczywiście Profumum Roma. I tam z takich lżejszych klimatów bym wskazała na przykład ziołową figę, czyli Ichnusę, taką zielono-ziołową figę. Także to będzie pierwsza propozycja, no ale jak wiadomo zapach wysoka cena. Teraz poszukajmy wśród jednak tańszych marek, chociaż jeszcze nie do końca. Jeszcze przejdźmy przez Rouge Ban Rouge. Markę, która jest na pograniczu jak dla mnie niższej mainstreamu. Markę, gdzie tak naprawdę możemy doszukać się właśnie świeżych klimatów, ale o świetnych parametrach. I tutaj bym wskazała na pewno Allegrię, gdzie mamy motyw takiego cytrusów, takich szlachetnych, takich właśnie trochę zielonych igiełek, miętę, takie właśnie generalnie bezalkoholowe mojito, zioła rozgniecione, trochę posypane brązowym cukrem, właśnie te cytrusy przepiękne, aromatyczne, wyjątkowe. Również z takich właśnie świeżych, a trwałych klimatów Rouge Ban Rouge wskazałabym Incantation, czyli taką ziołową figę. Przepiękny zapach w takich klimatach właśnie jak na przykład różano, figowo, ziołowa, Rosabotanica, czy też, nie wiem, ogródek śródziemnomorski Hermès. Zresztą wspomniany właśnie Rosabotanica, świeży, taki chłodny, kobiecy, dystansujący klimat również wskazałabym jako właśnie świeży, a trwały. I podobnie właśnie generalnie ogródki w większości Hermès, a między innymi śródziemnomorskie, ale też świetnym ogródkiem i bardzo trwałym jest ogródek Toit. Hermès ma zapachy świeże często, ale o naprawdę świetnych parametrach. Ogródek Toit jest bardzo długo, długo wyczuwalny, ogromnie wyczuwalny bym powiedziała. Fueguia, i tutaj bym wskazała oczywiście Malenę i Alguien Sueña. Alguien Sueña, czyli liście porzeczki z paczulą, Malena, czyli porzeczka, liście porzeczki oraz magnolia. Zapachy świeże, o świetnych, fenomenalnych wręcz parametrach. Niestety z Fueguią w Polsce jest aktualnie, niestety jest aktualnie problem. Cóż jeszcze bym wskazała? Bardzo dobre parametry, tak jak właśnie mówiłam, marka Hermès i tam na przykład też o fajnych parametrach i świeżym klimacie jest Jour, trochę w klimatach właśnie ogródka Pana Li, czyli Monsieur Li, Monsieur Li, o Monsieur Li, tak, kiedy już tak się przyzwyczaiłam mówić, ale chyba się mówi Monsieur Li, tak. Cóż dalej? Właśnie, tak jak wspomniałam, ta Rosabotanica. Muszę na chwilę spauzować, bo miałam trochę pomysłów, a teraz mi tak uciekły. Generalnie właśnie chciałam wspomnieć o marce Fueguia, o Rouge Ban Rouge, o marce Hermès. Momencik, spauzuję i się zastanowię, cóż jeszcze jest tak naprawdę trwałe wśród świeżych klimatów.
Dokończę sobie na tle szafy, bo akurat właśnie, żeby się trochę zainspirować i podecydować coś jeszcze, to właśnie otworzyłam sobie szafę i spojrzałam, które ja mam zapachy takie właśnie świeże, o świetnych parametrach. Generalnie marka Amouage i zapach Bracken damski. Jest to zapach taki zielony, można by rzec, że świeży, ale on potrafi ukazać wydanie świeże, niekoniecznie zawsze jest w takim wydaniu lekko świeżym. Potrafi być taki mieć mocniejszy klimat, mocniejszy wydźwięk. Ale w małej aplikacji może być właśnie takim klimatem świeżym, zielonym, takie wykazać ujęcia aromatyczne i właśnie świetne parametry i w małych ilościach należy go używać. Jeszcze momencik spauzuję, popatrzę dalej. Fragonard Tiel. Zieloność, taka zieloność z lat 90. I właśnie taka akcencik lipy. Bardzo dobre parametry ma ten zapach i bardzo lubię, muszę odszukać flakon, bo zobaczyłam na razie tylko kartonik, widzę. Muszę odszukać i sobie może jeszcze tak właśnie letnio-jesiennie poużywać. Marka Cartier, która bardzo, że tak powiem, lubuje się w klimatach lekkich, ma właśnie klimaty takie lekkie, trwałe, na przykład niestety wycofane Baiser Vole, Cartier właśnie woda toaletowa, taki właśnie zielono, świeżo, kobieco, przestrzennie łąkowy. Bardzo dobre parametry, niestety wycofany, nad czym bardzo, ale to bardzo ubolewam. Nie wiem, czy reformulacja nie dotknęła za bardzo tego zapachu, ale pamiętam, że DKNY Woman to wysokie, takie właśnie krystaliczne z liśćmi pomidora. Tam jest też taki motyw takiej właśnie mokrości, wilgoci i ten zapach naprawdę długo wyczuwalny był na mnie. Nie wiem, czy reformulacja mu za bardzo dużo nie zrobiła, ale myślę, że też warto sprawdzić. Dodatkowo jest to zapach, który jest w bardzo fajnej, bardzo przystępnej cenie. O, widzę, że już chyba nie mogę spauzować, nie wiem czemu. Momencik. Oczywiście zieleń, przestrzeń, świeżość, liści porzeczki w Diptyque L'Ombre Dans l'eau. Tutaj zdecydowanie świetne parametry. Również porzeczka z mandarynką, z zielenią w Kenzo Le Monde est Beau, czyli świat jest piękny. Przepiękny unikat, bardzo dobre parametry, długo wyczuwalny jest ten zapach, także zdecydowanie też polecam. Bardzo trwała piwonia, Penhaligon's Peonif. Dla niektórych bardziej zapach róży, dla mnie zapach piwoni, które ja kojarzę i które ja uwielbiam z ogródka moich dziadków, z części ogródkowej mojej babci. Przepiękny, chłodny, głęboki, taki bordowy wręcz w wydźwięku, dopełniony różą, ale przede wszystkim piwoniowy zapach. Zresztą może niektóre tutaj flakoniki też pokażę wizualnie, więc tutaj mamy peonif, już mam niestety taką, nie wiem na ile widać, taką po prostu wręcz totalną resztkę. Wspominałam o Amouage Bracken, już pokazuję.
Proszę się nie śmiać, od Kenzo udało mi się póki co namierzyć koreczek. Kenzo, świat jest piękny. Gdzieś flakon pewnie gdzieś jest osobno, może w jakiejś torebce, nie wiem, muszę namierzyć. Wspominałam o zapachach argentyńskiej, przegenialnej marki niszowej Fueguia. Tutaj mamy właśnie Alguien Sueña, no i też pokażę. Nie wiem, na ile widać, ale widać totalna już resztka, niestety. Pokażę coś jeszcze innego. O, mi się tak ładnie tu wpasuje w mój strój, taki makijaż, wszystko różowości, takie wszystko pastelowe, delikatne. To jest marka Yves Saint Laurent, to jest Paris, wersja limitowana, Première Rose, tak się to powinno wymawiać. Ta wersja, nie pamiętam dokładnie z którego jest roku, kiedyś próbowałam odszukać, namierzyć, tak ustalić i na pewno w mojej garderobie perfumowej na Fragrantice mam dobrze wstawioną informację, która to jest wersja. Powiem tak, uwielbiam limitki Paris. I w ogóle najchętniej bym, tutaj to już w ogóle chyba nic nie ma w tym flakonie. No, dosłownie może pół mililitra. Przepiękne. Czy mi się flakony podobają? O, tak, może nie do końca. Natomiast zapachy są tak romantyczne, tak przepięknie kobieco świeże, tak właśnie przestrzenne i naprawdę świetne, świetne parametry. Także jak ktoś zna w ogóle jakieś inne limitki Paris, koniecznie zdawajcie relacje z któregoś roku i jak odbieracie. Mi się bardzo podobał zapach. On jest dla mnie taki niesamowicie sentymentalny. Zresztą dawno temu go używałam. To jest mój wieloletni flakon. Nie wiem, ile ma lat, ale ma dużo lat. Jeszcze bym dorzuciła kremowe zielone magnolie od Italii, gdzie mamy taką niesamowicie wyrazistą i charakterystyczną, nietuzinkową, unikatową zieleń. I ten unikalny zapach, taki kremowy.